Die Impfung ist
Dlaczego koniecznie należy się zaszczepić przeciwko koronawirusowi? Szczepienia to jedyne wyjście z pandemii. Jeśli osiągniemy wysoki wskaźnik w całej populacji, niezależnie od jej pochodzenia, to mamy duże szanse na stopniowe zniesienie wielu ograniczeń w ciągu kilku miesięcy. Czy należy martwić się o skutki uboczne? Skutki uboczne szczepienia są bardzo, bardzo rzadkie. Po nagromadzeniu się bardzo rzadkich skutków ubocznych u młodych kobiet, w szczególności jedną ze szczepionek, szczepionka ta obecnie stosowana jest tylko u osób starszych w wieku sześćdziesięciu lat i starszych, a ogólnie skutki uboczne są łagodne, a w przypadku wielu osób nie występują żadne skutki uboczne. W związku z tym korzyść z ochrony przed potencjalnie poważną chorobą wywoływaną przez wirusa jest znacznie większa niż wady, jaką są ewentualne niekorzyści związane ze szczepieniem. Czy wszystkie szczepionki są równie skuteczne? Wszystkie dostępne szczepionki charakteryzują się wysoką skutecznością, mimo iż ich skuteczność jest różna. Jednakże dane dotyczące skuteczności wszystkich szczepionek są w zakresie, który znamy z innych szczepień, a w niektórych przypadkach są nawet znacznie lepsze. Czy po szczepieniu jest się w stu procentach chronionym? Tego dokładnie jeszcze nie wiadomo, jak i tego, jak długo szczepionka będzie działać. Jednakże w związku ze szczególnie silną odpowiedzią immunologiczną na te szczepienia, czas trwania ochrony nie stanowi problemu, przynajmniej na razie. Czy jesteś w stu procentach chroniony po szczepieniu? Ochrona z pewnością nie jest w stu procentach. Szczególnie u osób w podeszłym wieku infekcje mogą nadal występować, ale wtedy są one łagodne i zwykle przebiegają bez objawów lub z bardzo niewielką liczbą objawów. Czy po szczepieniu można zarazić innych? Tego również do końca nie wiadomo. Jednakże w przypadkach, które dokładnie obserwowano, które nadal zakażały się po szczepieniu, stężenie wirusa było bardzo niskie, co sugeruje, że zdolność zarażania, jeśli w ogóle, jest bardzo niska. Jakie różnice występują w kolejności zaszczepionych? Ostatecznie każda osoba, niezależnie od pochodzenia, powinna dążyć do tego, aby zaszczepić się tak szybko, jak to możliwe. Nie ma różnic między grupami ludzi o różnym pochodzeniu. Jednakże nadal istnieją ograniczenia związane ze szczepieniem w pierwszej kolejności określonych grup objętych priorytetem. Ludzie starsi mają pierwszą rangę. Następna ranga to osoby z przewlekłymi, wcześniej istniejącymi schorzeniami. Spodziewamy się, że szczepienie zostanie również rozpoczęte dla całej populacji w ciągu kilku najbliższych tygodni. Następnie wystarczy udać się do lekarza rodzinnego.